Wyklęty. Zaszumiałaś, Polsko, biało-czerwonymi skrzydłami. Dumnym orłem zawisłaś tam, hen pod obłokami. Pieśń żołnierska, co czyn twych bohaterów sławi, odbiła się echem od morza aż do Tater grani. Co za siła jest w tobie, Polsko, ojczyzno moja, że wciąż uparcie i dumnie powstajesz z swych kolan. Niejedną bolesną i krwawo naznaczona blizną, gwiaździstym diamentem w popiołach jaśniejesz, ojczyzno. Tylu mocarzy zdradziecko pognębić cię chciało, naród znięczyć, zbolszewić, lecz się nie udało. Rozrywali ci w strzępy, bili, strzelali w tył głowy. Matka Boska Katyńska zna dobrze tę straszliwą opowieść. Bóg, honor, ojczyzna, te słowa święte sprawę święto w sercu wyryte miała armia nazwana Wyklętą. W tej świętości kolebce uczyli ich ojcowie, z matki mlekiem wyssali pacierz w polskiej mowie. Że trwali mężnie do końca na straży wolności, wybito im zęby, bandytami nazwano, połamano kości. Wrzucono do dołów z wapnem, przysypano śmieciami. Opluto, skazano na hańbę i wieczną niepamięć. Dzisiaj po latach prawda spod ziemi wyziera, układa się w strofy pieśni o wielkich bohaterach, o Roju, Pileckim, Ince, Fieldorfie, Łupaszce, że zachowali się jak trzeba w naszych sercach na zawsze. I niech Polska wciąż szumi biało-czerwonymi skrzydłami, biały orzeł niech dumnie szybuje Pod obłokami. Pieśń żołnierska, co czyn naszych bohaterów sławi, niech odbija się echem od morza aż do Tater granic.